Każdy, kto śledzi moje poczynania z Mercedesem W sto piętnaście dwieście trzydzieści kropka cztery wie, że nie pojeździłem nim za dużo. Fakt, zrobiłem jakieś dziewięćset kilometrów, ale dwie trzecie z tego było przejazdem z Krakowa do Gdańska. Pewnie zrobiłbym więcej, gdyby nie fakt, że żeby wyjechać z garażu, musiałem się mocno napocić. W sensie niedosłownym oczywiście. Dlaczego? Słowem klucz jest katalizator. Dla mnie do pewnego czasu było to słowo, które nie miało żadnego większego znaczenia. Wiedziałem, że to jakaś tam część wydechu, którą niektórzy mądrzy inaczej tunerzy wycinają. Ale okazało się, że pełnił on bardzo ważną rolę. Jaką? Otóż w pewien sposób, sobie tylko znany, oczyszcza spaliny. W moim Mercedesie w zasadzie od początku miałem problem z gaźnikiem. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to gaźnik, jest to taki element, który podaje paliwo do silnika. Występuje w starych samochodach, w nowych zastąpiono go wtryskiem. Gaźniki w nowych nie występują, więc i występowanie mechaników, którzy ogarniają gaźniki, maleje. Niestety razem z gaźnikami specjaliści od nich wymierają i chyba zabierają ze sobą nie tylko wiedzę, ale i części. Po wizycie u jednego z takich specjalistów było całkiem spoko, gaźnik podawał paliwo, silnik całkiem fajnie działał. Ale był jeden problem. Brakowało jakiejś tam części, więc silnik po odpaleniu potrzebował się nagrzać, by normalnie jeździć. I do tego czasu, kiedy parkowałem samochodem na zewnątrz, nie przeszkadzało mi to. Ale po przeprowadzce samochód stanął w garażu podziemnym i zaczął się problem. Pierwsze odpalenie. Silnik pochodził kilka sekund i włączył się czujnik zadymienia w garażu. Wył prawie cały dzień, co spowodowało, spowodowało u mnie traumę i mega zniechęcenie do auta. Po jakimś czasie postanowiłem jeszcze raz zaryzykować, ale tym razem przemyślałem sprawę. Szybkie odpalenie, gaz w podłogę i wypad z garażu. Udało się. A na zewnątrz już na spokojnie silnik rozgrzałem. A wiecie, dlaczego tak było? Bo ktoś zapomniał zamontować katalizator w moim aucie. Podobnie jak w pozostałych Mercedesach W sto czternaście, W sto piętnaście.